Moje osiemdziesiąte piątolecie. Rozprawka filozoficzna. Czy Bóg istnieje? Kraków, dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące piątego roku.
Filozofia bytu, rozdział trzydziesty trzeci. Uczeni o Bogu, część pierwsza. A oto niektóre interesujące cytaty i myśli znanych w świecie nauki badaczy. Justus von Liebig, znany niemiecki chemik. Cytat. Ten tylko naprawdę poznać może wielkość i mądrość Stwórcy, kto usiłuje wyczytać jego myśli w wielkiej księdze zwanej przyrodą. André Ampère, francuski fizyk i matematyk, zajmował się badaniem zjawiska elektromagnetyzmu. Cytat. Jednym z najbardziej przekonywujących dowodów istnienia Boga jest panująca we wszechświecie harmonia i ów przedziwny ład, mocą którego każda żyjąca istota w organach swoich znajduje wszystko, co potrzebne jest jej do utrzymania bytu, do rozradzania się i do rozwoju swoich fizycznych i umysłowych zdolności. Karol Linneusz, szwedzki przyrodnik, profesor Uniwersytetu w Uppsali. Cytat. Gdy patrzę na słońce i gwiazdy zawieszone w przestrzeni, myślę, że wszystkie te dzieła stworzone noszą na sobie znamię mądrości i potęgi Boga, który napełnia je światłem i życiem. Jean-Baptiste Lamarck, francuski naukowiec i biolog. Cytat. Istnienie i wszechmoc Boga stanowią całą wiedzę pozytywną człowieka. Bóg stworzył materię i udzielił jej rozmaitych przymiotów, a będzie ona tak długo istnieć, jak długo się Bogu spodoba. Ludwik Pasteur, francuski chemik i prekursor mikrobiologii, którego znamy przede wszystkim jako twórcę szczepionki przeciw wściekliźnie. Cytat. Im bardziej badam naturę, tym bardziej jestem zdumiony dziełem Stwórcy. Bóg dał niezwykłe cechy swoim najmniejszym stworzeniom. Czyż więc świat stworzony przez Boga, także ten niewidzialny ludzkim okiem, nie jest genialny? Jaka więc filozofia i nauka zdolna jest to podważyć? Isaac Newton, wybitny angielski fizyk, matematyk, astronom, filozof, historyk. Cytat. Bóg rządzi wszystkimi rzeczami i wie wszystko o tym, co może być zrobione. Poświęcał on więcej czasu na studium Biblii niż na naukę, traktując tę drugą jako pewien dodatek do swego życia. Isaac Newton napisał następujące słowa, cytat, Jestem przekonany, że Biblia jest Słowem Bożym, napisanym przez tych, których On inspirował. Studiuję ją codziennie. Galileusz, włoski astronom, astrolog, fizyk i filozof. Cytat. Tylko mania wielkości może nasz niesłychanie słaby umysł czynić sędzią dzieł Bożych i wszystko we wszechświecie, co nie służy naszemu pożytkowi, uważać za próżne i zbędne. Uczeni o Bogu, część druga.
A oto dalsze interesujące cytaty i myśli znanych w świecie nauki odkrywców. Michel Faraday, fizyk angielski. Cytat. Zdziwiło was, panowie, żeście usłyszeli słowo Bóg, lecz zapewniam was, że pojęcie Boga i cześć, jaką mam dla Niego, opieram na podstawach pewnych jak prawdy z dziedziny fizyki. James Maxwell, szkocki fizyk, autor wielu wybitnych prac z zakresu elektrodynamiki. Cytat. Przyjrzałem się z bliska większości systemów filozoficznych i przekonałem się naocznie, iż żaden z nich rozwinąć się nie może bez zasadniczego pojęcia o Bogu. Boże, który stworzyłeś świat i człowieka, naucz nas badać dzieła Twoje tak, byśmy nad ziemią zapanować mogli, by rozum nasz w służbie Twojej się wzmocnił. Johannes Kepler, niemiecki astronom. Cytat. Zanim wstanę od stołu, przy którym przeprowadzałem badania, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wznieść oczy i ręce ku niebu, pokornie śląc do Stwórcy wszelkiej światłości modlitwę. Wielki jest Bóg nasz i wielka Jego moc, i nieskończona Jego mądrość. Chwalcie Go każde w mowie swojej wy, niebiosa i ziemio, i słońce, i księżycu, chwal Go i ty duszo moja, Jego Pana i Stwórcę. Wierzę tylko i wyłącznie w służbę Jezusowi Chrystusowi. W Nim jest wszelkie schronienie i pocieszenie. Benoit B. Mandelbrot, francuski matematyk. Cytat. Otaczający nas świat jest niezwykle uporządkowany i to w sposób matematyczny. Wszystko składa się z tak zwanych fraktali, czyli elementów samopodobnych występujących w obrębie każdego obiektu, na przykład drzewa, kwiatu, skały, oka owada, zbioru fal na wodzie, gwiazd na niebie, a nawet niewidzialnych maleńkich komórek w ludzkim organizmie. To niezwykłe zjawisko, nawet bez znajomości podstaw geometrii fraktalnej, można zobaczyć gołym okiem. Patrząc na przyrodę, widzimy uderzający jej porządek, nadany przez niezwykłą mądrość Stwórcy, niepodobny do układów o przypadkowym charakterze. Podsumowując nasze rozważania, wyciągnijmy wnioski. Wszystko, co możemy powiedzieć wobec Słowa Bożego oraz tak wielkiej doniosłości licznych oświadczeń naukowców, to po pierwsze, że Bóg jest autorem i stwórcą człowieka oraz całego pięknego wszechświata. Rozmyślając o wielkości i cudowności Bożych dzieł, oddawajmy Bogu należną jedynie Jemu chwałę. W posłuszeństwie i uniżeniu korzystajmy także z Jego Bożej łaski, jaką On okazał nam w Chrystusie Jezusie Panu naszym aż do dnia spotkania z Nim.
Matematyka w przyrodzie.